Opowieść małżonki świętego Aleksego. Zostawiona sama wśród nocy w oczekiwaniu, spędziłam czas do rana na pustym bez ciebie posłaniu. Owinięta swego płaszcza rycerską purpurą, o Aleksy, czekałem na ciebie lat dziesięć i dwadzieścia i trzydzieści z górą. Młoda, piękna, pachnąca, potem zimna, twarda i zeschnięta, pomarszczoną skórą. Na wezgłowiu mym pozostał pas i płaszcz twój purpurowy zawinięty. O Aleksy! Wysłałam po ciebie sługi i wysyłałam po ciebie okręty. Nie przywiedziono cię, lecz wieści głosiła, żeś święty. I zgasła mi twoja twarz i tysiączne miałeś dla mnie lica. O Aleksy! Ja miłująca cię, ja ślubowałam ci oblubienica, lecz tyś odszedł. Stopy bose, sakwy kij i włosienica, i mrowie robactwa, i dookoła twarze plugawe żebraków. O Aleksy! Zbudzono mnie nad ranem, bo zdawało się, że wszech stron pożar ogarnął Rzym, coś się tłukło po powietrzu jak orzeł. Dzwony biły i latały światła, i ludzie wylegli z domów. O Aleksy! Nie przestałam wśród klęczących za krzywych oblicze włosem i poznałam cię, jakiś leżał obdarty, szczermiały i bosy. I wzięłam twoim pismem kreśloną w twe ręki kartę. O Aleksy! Przeczytałam im dziesięciokroć imię twe, po wieczność niestaranne. Całowałam ręce twoje, oczy twe szeroko otwarte. Ojciec twój, matka twoja legli na twym ciele płaczący. O Aleksy! Oto papież cesarstwa stawiący się ponad tysiące, oto ciżby wokół klęczące, oto dzwony w niebo bijące, chorągwie w pokłonach monstracje idą ku tobie ze wszystkich kościołów. O Aleksy! Jako rybak mądry wyszedłeś wczesnym rankiem z siecią na połów, powróciłeś z chwałą w twe sieci w chórze aniołów. Lecz moje serce rozdarte, rozdarte, ciężkie, ciężkie jak ołów. O Aleksy, Aleksy, Aleksy!